Lożka, lożka, witam w pierwszym odcinku z Cribsów na serwerze brodaci kropka net, bo jak gdzie by to inaczej, czy jakoś tak. Obecnie znajduję się na swojej slash home, znaczy swojej. E, na home'ie, takiej miejscówce, gdzie razem z widzami sobie tutaj budujemy na live'a, na live'ach. Ja dodaję widzów, e, tych takich najbardziej aktywnych i możemy sobie tutaj budować. Tutaj jest jakiś domek Angulara, tam, tam buda dla piesków bobixyt, ale tutaj jest mój, y, mój pies, mój Gucio Azor. Ale to nie na dzisiejszy odcinek. Dzisiaj, jak mówiłem, są cribsy. Napisałem na czacie, że kto chce do cribsów, to zgłaszać się na M S G, więc popatrzymy, y, kto tutaj chciałby zaprezentować swój home, żeby, no, żeby ją pokazać. No. Y, s-, s-, sorka, dawno, dawno nie nagrywałem na YouTube i jakoś wypadłem z rytmu. Zostaw łapeczkę, to się poprawię. <laughs> Okej, dobra. Pierwszy, pierwszy tutaj do oblukania jest Hejach. Hejach kojarzy z live'ów, bija na live'y, więc lecimy do Hejach. Pyk. Fuck, mogłem zostawić sobie ekwipunek, bo ja mam tutaj takie rzeczy. Czekaj, E C, mam... Ja nie mam ekwip... Jezu Chryste, to jest niebezpieczne. Dobra, nieważne. O, tu panie, proszę, już mi się domek podoba. Ehm, witaj, witam, witam panie niewidzialny, niewidzialny Hej, dlaczego jesteś niewidzialny? Tak, tak nie wolno. Dobra, czekaj, ja tutaj nie patrzę, nie spoileruję sobie, idę przed domek. Oczywiście jak ktoś do Cribsów chce, to na ser-, na tym, na może mi pisać w komentarzach niki, ja mniej więcej będę tam p-, pamiętał, a jak będę na serwie, to na M S G to się nagra. Okej, przed, przed domek wchodzę i przed domek, właśnie przed domek, żeby, no żeby nie w środku, najpierw chciałbym zobaczyć, <gasps> jak to wygląda z zewnątrz i wewnątrz. Oceny będą takie, że zewnątrz i wewnątrz, coś, coś lagi mam jakieś dzisiaj. Okej, dobra, na zewnątrz, co my tutaj mamy? Jakiś wielki mur, podoba mi się on, bo, bo też robiłem na swojej drugiej homie mm, taki mur, ale ten jest kozacki, ja miałem drewniany, ten jest taki, widać, poniszczone tutaj wszystko, kurde, aż idę go oblukać. Poniszczone, patrzcie, jakby, nie wiem, jakby, no, stary, tak jakby coś, nie wiem, wojna jakaś tutaj była, średniowiecze czy coś i, i, i wszyscy się zabijali, więc jest taki tutaj, kurczę, klimacik. Dalej, co idziemy? Dalej, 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 jakaś tutaj fontanna, nie, niedokończona, albo była dokończona, ale ją zburzył. Z zewnątrz domek wygląda ładnie, na, no naprawdę ładnie. Ja, ja budować nie potrafię, no więc dla mnie to, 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 to jest ładnie, no. Dla, dla mnie to jest ładnie i, i creepery tutaj są. Więc z zewnątrz domek spoko, tylko jakiś tutaj, nie wiem, zasypany, to tak miało być. Czy nie wiem, czy, czy ktoś mu tutaj zgrefował. To trochę wygląda, jakby pogrefowane było, albo jakby, nie wiem, to nie była jego działka, e, a, a, a po prostu ukradł ją. <laughs> Ukradł ją, nie wiem, nie byłem u, u, u Hej nigdy, więc no cóż, dobra. Z zewnątrz domek wygląda spoko, lecimy do środka zobaczyć, co tutaj się, co tutaj się wyczynia. Pierwsze, co nas wita, to oczywiście jakaś szafka, chyba jakaś na buty, coś, co, cokolwiek. Kolejna szafka, tutaj jakieś piecyki, latające skrzynki, yy, no domek jest w ogóle po jakiejś, nie wiem, Ostra libacja tu chyba jakaś była. Moja rodzina królewska X D B K lol. Teraz się trzeba śmiać. Ha, ha, ha. Kitchen kropka p l. Tutaj oczywiście z mojego teksturpaka są obrazki, więc spoko. Mm, Gifus, pra, pra dziadek, dzi-, dziacek z rodziny szlacheckiej, Gania, teściowa, Giwusa, pra dziadka, coś tam, pra, pra, a tego to nie znam sam. <laughs> Okej. <laughs> Dobra, dobra, spoko. E, bardzo, bardzo podobieństwo do mnie mają ci, mają ci pra, pra dziadkowie i dziadkowie i tak dalej, więc, więc spoko. Tutaj co mamy? Kominek, można sobie posiedzieć przed kominkiem, nie mylić tego z toaletą, bo, bo na live'ach już pomyliłem raz umywalkę z toaletą i komuś narobiłem tam do toalety, ale to nieważne, kto był, to, to widział i, i było śmiesznie. Dobra, co mam tutaj na pięterku? Na pięterku e, podpis innej osoby, podpis Bobixa. Panie, nie mam podpisu niestety, nie mam podpisów na razie, jak będzie Purpose albo y, Crysis, to ten, y, to będę musiał poprosić o podpisy, tak jak miałem, a nie mam tutaj nawet na pokazanie, chyba że mam w E C. Mam? Nie, nie mam. Miałem takie podpisy swoje z akcesem, bilet do Bieszczad, ale ich niestety nie mam, więc nie dam. Następnym razem jak będę na serwie, będę miał podpis, to będę pamiętał, żeby dać tutaj hej, podpis i osobom, które, które odwiedzam, no, które odwiedzam. Dobra, nie przedłużając, lecimy dalej. Tam jest na podpis, więc ono niech se tam będzie. A się nie zmarnuje. Pierwsze tutaj, pierwsze, pierwsze co mamy, pierwsze, kolejne, telewizorek. No, można sobie poglądać, Full H D, widać głośniki chyba tutaj z boku, albo jakieś obudowane szafeczki. Miło, przyjemnie, stolik, żeby sobie postawić jakieś ciperki i, i tutaj ogólnie fajnie spędzić, spędzić czas. Jezu Chryste, jak ja się dzisiaj mylę, przepraszam. Kolejny, kolejne pomieszczenie tutaj na piętrze, to jest chyba kuchnia jakaś, to jest chyba jakaś kuchnia, bo tu jest ten blat, takie, takie u góry, nie wiem nigdy jak to się nazywa, e, szafeczki, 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 kuchenka, w sensie kuchen, no kuchenka to jest tak, kuchenka, jakaś patelnia, ble, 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 garki się tutaj gotuje. E, bardzo przyjemnie, bardzo przyjemnie tutaj stoi, żeby można było sobie zjeść. I dalej co mamy? O, mój ulubione pomieszczenie w każdej hobie, czyli yy, łazienka. Mogę wziąć sobie prysznic. Y, tutaj nie działa, co not used his. No, no, no niestety, no niestety. Jakaś drabina, to chyba służy jako jakiś wieszak. O, tutaj toaleta. Skorzystałbym z niej, ale jest zamknięta i nie ma niestety tutaj starej taśmy. A nie, jest stara taśma. Jakaś pognieciona, zużyta, nie używam tego. Jezu, gościu, posprzątaj sobie w tym, w tym, w tym, w tej toalecie sobie posprzątaj. Dobra, <laughs> idę dalej. Idę dalej. U góry jest fajnie, już tutaj karaoke. Karaoke jakieś, można potańczyć. Teraz odtwarzanie z boku. O nie, o nie, to idę stąd, idę. Do, do duszy z takim karaoke.
Młoda krew, coś tam nie pamiętam. O, heja się pojawił, elo. Kolejny telewizorek, tu jest jakiś taki chyba pomieszczenie imprezowe, gdzie tutaj sobie gra jakiś z buku, elo, elo, y, młoda krew płynie w żyłach. I, I jak ktoś ma dość, to może wyjść na balkon i z niego zeskoczyć. A podpisane jest, że piękne widoki, ale tak naprawdę tu każdy pewnie skacze. Więc, więc no, no cóż, no bywa i tak. Tutaj stół do hazardu jakiegoś, spoko. I jeszcze nie ostatnie, myślę, że to ostatnie. Kolejne piętro, to już chyba jest drugie. Mm, albo, albo, albo trzecie. Jakaś kość, kradnę ją, przyda się na psy. Milion książeczek, takie, żeby ust-, y, no, ustroić. Tutaj porozwalane, więc kumpel musi sobie ładnie tutaj to pobudować. Tutaj lustro, o pięknie, szafka, lustro. Co to jest? Można się umyć? Nie! Nie zabijaj! Otwieraj! Kurde gościu, ale dałbym się wkręcić, dałbym się wkręcić. Ładne do zabijania. Tutaj łóżko dwupiętrowe. Spoko. Tutaj łoże jakieś królewskie, tu chyba jak z jakąś, nie wiem, koleżanką przychodzi to... Nieważne, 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 nieważne. Nic nie było, nic nie było w temacie. Dobra, dalej, co tutaj mamy? Tu jest ping-pong, ty! Stół do ping-ponga, tego to jeszcze nie grali. Mógłby poło-, te, położyć tutaj takie kijki, jak kiedyś były na spawnie. Na spawnie były takie kijki i ładnie by to wyglądało. Chyba że to nie jest stół do ping-ponga. No ale do, no do czego innego? To, to jest, to jest stół do ping-ponga, tak to nazwiemy. Stół do ping-ponga, to jest stół do ping-ponga. Dobra, i na samej górze tutaj domku, bo na ostatnim pięterku mam jakiś milion, nie wiem co to jest, jakieś wieszaki z... Naprawdę, ma tutaj dużo poroz-, porozwalane. Ale okej. Tutaj na samej górze, czyli na strychu, siłownia jest jakaś. piętnaście kilometrów, tu można sobie pobiegać, jak ktoś jest grubaskiem, to może sobie pobiegać. Walnąłeś maksymalną ilość punktów. No wiadomo, osiemset dziesięć, no. Na, na Instagramie jest udokumentowane, a było, no, dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć jest najwięcej, a, a, a walnąłem osiemset dziesięć, tak no nie chwaląc się, yy, bo mi się ręka trochę ześlizgnęła. Dobra, walnij mocno. Pff, nie wiem, walnąłem z high kicka, ile jest? Ilość punktów dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, panie, walnąłem z high kicka. High kick poleciał na gowa, dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, tutaj maksymalna ilość punktów, tutaj piętnaście kilometrów przebyłem, kozacko. Okej, to by było chyba na tyle z tej homy. Trzeba by było coś sobie wszamać. To by było chyba na tyle z tej homy. Więc jak najbardziej spoko. Homa, no, dam tu taką ocenkę, no siedem na dziesięć dam. siedem na dziesięć mogę dać ocenkę, bo jest milion rzeczy tutaj, patrzcie, jakieś jest takie porozwalane, nie wiadomo, czy to tak ma być, czy to tak nie ma być. E, sześć na dziesięć, bo straciłem serduszko schodząc. Nie no, <laughs> dam siedem, dam siedem. Tutaj jeszcze są jakieś balkony, ale one nie są chyba podokańczane. Takie wizualne. Mówię, wizualnie wygląda z zewnątrz razem z tymi murami naprawdę kozacko. Naprawdę kozacko, więc wszystko komponuje się na takie, no, mocne siedem na dziesięć, jak już mówiłem. Tylko mógłby sobie trochę tutaj porozświetlać nasz kolega Heja i byłoby kozacko to po... To, to, to poniszczyć i byłoby naprawdę, naprawdę spoko. Dobra, lecimy do kolejnej osoby. Kolejną osobą jest... Już pogubiłem. O, o kurde. Pogubiłem osoby, do których miałem się... To dobra, T P A, Mixer. Mixer ma coś nam tutaj do zaprezentowania naszej homy? Ma coś nam tutaj do zaprezentowania. Ej! Naszej homy? Chyba nie. Trzeba uważać. Dobra, o! Mixer jest tutaj na... Ej, on jest na jakimś... Kto wejdzie lawa? To jest jakiś O X. Y, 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 ktoś y, kolejny do cr... Cripsów. Muszę tak pisać, bo ja nie mam um możliwości tepania się T P A, elo i, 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 i tyle. Ja, no heja, już byłeś. Mixer, ja, no u Mixera, no to co to, to, to Mixer? Panie, to jeszcze raz do, do ciebie idziemy. Mixer, to lecimy do Mixera. Mówię, pamiętam, że Mixer chciał i było spoko. Następny będzie M C Player. Spoko, dobra. Jesteśmy u Mixera. No homie, panie, pa. Tutaj też jakieś mury. Czekaj, ogarniemy, tak żeby sobie nie spoilerować za dużo. Pyk, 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 pyk. Gdzieś tak tutaj jest początek. No to spoko. Tutaj jest jakiś, jakiś, jakiś...
Pikachu, Pikachu.
Dzięki za suba! <laughs> Dzięki za suba. Jakiś subek wleciał akurat. Spoko. Nie wyłączyłem alertów. W sensie dźwięku. Dobra. E, tutaj co mamy? Tutaj pie- pięknie, ładnie żywopłocik jakiś. Drzewka. Statek, statek piracki, taki podobny do Janusza. Bo tutaj pamiętam, że, że kolega to się chyba y, y, wzorował. Chciał nawet pomagać kiedyś, jak budowaliśmy na pierwszej home Janusza statek, więc ten statek też jest spoko. I dalej co mamy? Tutaj jakąś dróżkę, dróżki, dróżki, sala podpisów. No, no nie będziemy do niej wchodzić, bo ja nie mam podpisu, więc nie mogę dać. Magazyn nie wchodzić. No to jak nie wchodzić, nie wchodzimy. Dobra, to lecimy już lepiej na home, bo z zewnątrz wygląda to naprawdę spoko. Naprawdę spoko to wygląda. Czekaj, tam dalej jeszcze coś mamy. Ja tak chaotycznie jakoś dzisiaj robię, że tragedia, a nie na spokojnie. To jest jakiś Stonehenge chyba. Czy jakoś to się tam nazywa. To jest jakiś Stonehenge. Tutaj kolega ma różne klimaty, różne klimaty, więc wchodzimy do domku, zobaczymy, jak ma klimat w domku, czy, czy ma uporządkowane, czy nie, czy chce się pokazać z dobrej strony na Cribsach, czy nie. To już na sam początek można dostać zawału. Na sam początek można dostać zawału wchodząc. Tutaj oczywiście buciki sobie wycieramy, o pyk pyk. Dobra, i wchodzimy sobie tutaj. Piesek nas wita, niestety nie nazywa się. Nazwiemy go Azor.
To jest Azorek, piękny Azorek, damy mu, o! Damy mu nawet jedzonko, sami coś sobie wszamiemy. Mikser nam dziękuję, że nakarmiliśmy mu psa. No problemo, mikser. Dobra, dalej co mamy? Obraz. Tutaj jakieś stoły z krzesełkami i widok tutaj na zewnątrz, czy nikt się nie skrada, czy nikt nic nie kradnie, więc spoko. Dobra, mikser nas tutaj zaprowadza do góry, dobra. To pierwsze, kolejne pomieszczenie takie. Tu co jest? Aha, tutaj jest komputer, drukareczka, tu się coś drukuje, tutaj oglądamy jakieś, jakiś Egipt chyba. Jakiś Egipt jest oglądany, z tyłu jakieś pewnie, ym, no skrzynki takie, że to ma gry i tak dalej, więc naprawdę spoko zrobione. Tutaj kuchnia. Aha, spoko, fajnie, no to spoko pokój. No. Okej. Tutaj sobie wiecie, gracie, pyk, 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 a jesteście głodni, nie musicie iść przez pół domu, tylko idziecie sobie trzy kroki dalej. Tu macie jedzenie, łazienkę, wszystko. Yy, łazienkę tam, kuchnię, lodówkę, wszystko i można sobie spokojnie zjeść. Tutaj od razu idziecie w kimę. A, spoko, milion plakatów, yy, ten i ten najładniejszy. Bardzo mi się podoba. <laughs> Fajny, fajny pomysł na, na pokoik. Dobra, lecę dalej. Tutaj, tutaj co? Tutaj jest... No entry? Nie. Tutaj, patrzcie. Tutaj jest jakieś łoże takie królewskie. No, ten najgorzej, jak tutaj idziesz w kimę, to na przykład tu śpisz i tutaj, nie wiem, twój kolega, koleżanka albo pies i chce wstać na szybko, robisz mu pranka, on wali głową w to. To jest nie za przyjemne uczucie, bo raz tak miałem, jak spałem na wycieczce na piętrowym łóżku, ale to opowieść na dość inny, na dość inny odcinek, na jakiegoś vloga odpowiem. Tutaj szafki, spoko, żeby się przebrać. Okej. Tutaj jakiś armor, armor, no armor, do powieszenia armoru. I to jest sama góra, dobra. To lecimy tam na sam dół, widziałem, że jeszcze jest zejście. Tędy byliśmy, tędy, tędy, o tędy, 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 tędy. Panie, kręte schody, takie, że aż kręcioła idzie dostać. Tutaj co mamy? Aha, tutaj nic nie ma, czyli tutaj jest jeszcze w budowie. Czyli to by było chyba na tyle u miksera w chacie. Chatka dość przyjemna taka, ten kręciołek mnie trochę denerwuje, jakieś lagi mam, halo, co tutaj się dzieje? Wyprawiają się jak... No e! To była kopalnia, aha, okej. No, panie, panie, no to jest nawiedzony dom, ej, puść mnie, no. No nie, no, halo, no, e, puh. No sorry, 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 sorry. O, dobra, dzięki. O, patrzcie, uderzyłem go i działa. Ej, Azor, Azor, spokojnie, ja cię karmiłem. Jezu Chryste, no, przychodzisz na home odwiedzić kogoś, a to ci Azor gryzie. Jezu. Jezu Chryste. Co tutaj jakiegoś gifta dostanę? Donate?
Nic nie dostanę, spadaj mi z homy. No dobra, no to by było na tyle. Oczywiście tutaj łap mięsko dla Azorka, nie mam podpisów. Lecimy do, lecimy do kolejnej osoby. No tutaj wszystko już zwiedziliśmy. Ocenkę domku dam taką... Też damy siedem na dziesięć, bo jest naprawdę spoko. Naprawdę spoko, yy, w sensie tutaj, no tak wizualnie to wygląda. Z zewnątrz jest zadbany o te ogródek i, i tak dalej. I w środku też jest naprawdę spoko. Sala podpisów. Panie, nie mam podpisów właśnie. Łowca YouTuber bobix. Y, M, kurde, slash M S G mixer. Y, nie mam podpisów. Jak będę miał, to będę pamiętał, żeby ci dać. Na razie nie mam podpisów, no ale kogo tutaj wiceadmin, youtuber, youtuber, ja, Purpose, Vertes, Crisis. A, ty, a tych to nie znam. Dobra. No ale spoko. Będę też pamiętał, że tutaj mikserowi dać i hej, podpisy, więc spoko. Jak będę miał podpisy i, i będę rozdawał i zapomnę, to proszę się przypomnieć. Dobra, lecimy do kolejnej osoby. Myślę, że to będzie ostatnia. T P A. T, T P A. Jak on miał? Myry Player? Jak on miał? Player. mister Player. Wiem, że player, ale... M C Player, sorry, M C Player. M C Player. Idziemy do M C Playera. M C Playera kojarzę, pozdrawiam od razu też yy, kumpel z live'ów. Też kumpel z live'ów. Odwiedza live'y, ogląda, więc jest naprawdę spoko. Coś dostałem. Jakiś kill-off. O, silnik Touch jeden i F N C T V T V T dwa. Nice! Nice. E, panie M C Player, ja tutaj chcę z odwiedzinami. Większość domku zwiedziłeś, ale trochę się pozmieniało. Aha, okej. No tak, bo byłem u niego już tutaj na homie. Ale panie, weź mi z zewnątrz, z zewnątrz, otwórz, otwórz tutaj, bo nie będę spoilerował. Dobra, tu, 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 tu nie spoileruję, widzę, że jest jakiś most. Hop, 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 hop. Idziemy na sam koniec. O, panie. No dobra, spoko. Czyli tutaj na samym początku, czy jak to można nazwać końcu, też jest e, mur. Widzę, że każdy e, zaczął robić mur. Jak ja zacząłem robić mury, to nagle każdy mury robi, nie? Znaczy każdy. A najfajniej tak z murem to wygląda. Tutaj co mamy? Wiatrak, jakiś młyn. Czyli tam jest pewnie jakaś, jakaś, jakaś hodowla zboża, czy, czy, czy cokolwiek. Tutaj player nas prowadzi. A nie, taki punkt widokowy, coś jak ja miałem na pierwszej homie. Ale mógłbyś tutaj zrobić w sumie, dać ziemię, jakąś wodę i żeby to był e, zboże, żeby tutaj hodować, bo to fajnie by wyglądało. Zrobiłem podziemne przejścia do określonych miejsc. O proszę. O proszę. Podziemne miejsce, to te podziemne przejścia. A to nie będziemy wchodzić, panie, do podziemnych tych przejść. I, i weszliśmy, nie? <laughs> Dobra, wbijemy, zobaczymy. Aha, coś takiego, takie kanalizacje. Dobra, panie, tam nie będziemy iść, ja idę do góry. Ja idę do góry, idę zwiedzać od góry, od dołu będziemy zwiedzać kiedy indziej. Znaczy kiedy indziej, później najwyżej. <laughs> Ten to ma dużą home, mogliśmy wziąć na sam początek. Ale, ale, ale się nie, nie, nie zgłosił najpierw. Dobra, idziemy ścieżką. No panie, co mnie... Jakieś dzisiaj cofki, halo! No. Kurde. Dobra, lecimy dalej. Studnia, tak jak na spawnie. I jest jakiś bandyta tam w środku, więc uciekamy. Pyk, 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 pyk. Dalej, ścieżką. Schody. To jest chyba punkt widokowy, z czego... Tak mi się przynajmniej wydaje. Tak, punkt widokowy oświetlony. Ładnie świeci. Jak najbardziej na propsie takie coś. Tom, patrzcie. Jest to przejście, nie? Ukryte. Można zejść. Dobra. Lecimy dalej. Do góry, do góry, do góry. Jak mi kamerka coś będzie szwankowała, to sorka, ale ten. Nie wiem, coś lampka mi się popsuła. Dobra, idziemy dalej. Mostem i w końcu idziemy na jego home. Patrzcie, jak z zewnątrz wygląda homa. Naprawdę spoko, jest taka... Nie jest jakoś tak super ekstra wybudowana, że wiecie, że, że tu trzeba mieć super umiejętności w budowaniu Minecraft i w ogóle stawianiu klocka yy, przed komputerem. Tylko jest po prostu tak ładnie, spoko zbudowana homa. Z każdej strony są jakieś tam okna. Wygląda całkiem przyjemnie. Wbijamy do homy. Tam widzimy jakieś iglo, ale to, to, to iglo to jest chyba taka baza pierwsza, co było budowane. Dobra, wchodzimy. Pyk, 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 pyk. I co my tutaj mamy? Pierwsze, salon. Salon, tutaj milion takich kwiatków, drzewek. Lodówka, pięknie, ładnie. O, tutaj maszynka do popcornu, to pamiętam, bo już byłem tutaj u niego w homie. Jest maszynka do popcornu. Ja myślałem, że to y, jest jakieś na trofea, coś, coś, coś na trofea, nieważne. Dobra, idziemy schodami do góry na pierwsze piętro. W pierwszym piętrze mamy jakiś tam pokoik ze stołem. Takie, takie, takie cosik. Nie wiem, jak to można nazwać. Tutaj komputerek. Balkonik, pięknie, ładnie. Można sobie pooglądać widoki. Czy nikt nas tutaj nie napada, ewentualnie strzelać z łuku i bić kością, nie? I bić kością. Dobra, na samą górę, oczywiście po drabince. Tu mamy yy, Tom. No, D J tu jest. D J. Można grać. Pcz, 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 pcz. Tutaj każdy tańczy na parkiecie, elo, elo. Tutaj są stoliki, żeby pić sobie soki jakieś. Tutaj jest, o proszę, proszę, tutaj bar. Takie te wysokie siedzonka na bar. Można pracować. Jak ktoś chce pracować, to tutaj M C Player przyjmuje do pracy, to proszę złożyć C V do niego na slash M S G m c player kropka p l, kropka p l, m c player kropka p l i, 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 i może was przyjmie. Dobra. Yy, z góry to by było na tyle. Idziemy na dół. Tutaj mroźno i tutaj wiem, że była toaleta, ale przed toaletą mamy milion skrzyneczek, taki magazyn. Ładnie tutaj jest, ee, no, poozdabiane, nie, że tabliczkami napisane, y, tylko są ładnie Posegregowane rzeczy, że tutaj jakieś nasionka, tutaj są jakieś diamenty, jedzenie i tak dalej, i tak dalej. Więc to naprawdę ładnie wygląda. Tutaj dalej co mamy? Łazienkę. Tą łazienkę bardzo dobrze pamiętam, bo ym, patrzcie, tutaj jest umywalka, zi-, ciepła, zimna woda, a tutaj jest toaleta. I pamiętam, że pomyliłem tą toaletą, tą umywalkę z tą toaletą i tutaj narobiłem, bo myślałem, że tutaj jest papier. <clears throat> A to jest spłuczka taka, że no nieważne, to jest dziwna historia. No, taka łazienka też spoko, żeby po prostu sobie, myślę, była. I na dół lecimy, tędy, tędy, tędy. Tutaj mnie nie było, więc lecimy na lewo. Tu miał być telewizor, okej, tu miał być telewizor. Milion tych, no, plakacików, jedno wielkie łóżko takie. Aha, tu miało być łóżko i że telewizor, ale się nie zmieścił. To mogłeś, mogło może zrobić taki kwadratowy, starodawny. Tutaj y, armory, żeby sobie się rozebrać i iść w kimę, jakaś, jakieś piżamki. Milion główek. I tutaj co mamy? Kolejny komputer, tutaj patrzcie, green screen. Kumpel sobie nagrywa, tak, czekajcie, na F pięć sobie dam. Elo, elo, dzisiaj pogramy w Minecraft. <laughs> Coś na tej zasadzie. Też fajnie, przyjemnie. Jeden wielki korytarz. Co to jest? Panie, co, co, co to, co, co, co to jest? Nie wiem. Coś, coś jest, ale, ale nie wiem, nie wiem dokładnie co. Takie nawet spoko. Tam jest farma, ale ściany są brzydkie, nie wchodzić. Dobra, wchodzimy, nie patrzymy na ściany, panie, co, co ty? O, automatyczna farma, to jest spoko, tutaj pomysł dawałem M C Playerowi, pamiętam, żeby zrobił taką automatyczną farmę, bo miał taką, że zbierał, a jednak zrobił to aut-, automatyczne i tutaj to wszystko mu spada, pyk, na dół. Idzie sobie którędy? Nieskończone źródełko, spoko. Idzie sobie chyba tędy, pyk, pyk, nie, nie tędy. To jak ty zbierasz plony? Hm. No którędyś tam zbierasz plony? Chyba że jakoś tak robisz, że pyk. Aha, bo tam jest zejście w dół. To czekajcie, zeskoczymy na dół. Elo. Aha. Jakieś tajemne... Co to jest? Tu, tu jest ring, tu się bijesz chyba. Rocky Balboa. Musisz tepnąć. Aha, czyli tutaj, tutaj już w sumie już koniec domu, bo wszystko zwiedziliśmy. Tych tajemnych przejść nie patrzyliśmy, no bo to są jednak tajemne przejścia, to zostawmy to M C y, playerowi, żeby nikt mu tutaj nie chodził po homie, nie wkradał się i nie robił sobie set home'ów czy, czy cokolwiek, więc te pomieszczenia zostawmy dla niego. Okej, myślę, że odcinek się podobał, taki z Cribsów, trochę na chaosie, przepraszam, no ale, no ale jakoś tak, tak wyszło, no jakoś tak wyszło. Yy, sorka, dawno tutaj nic nie pojawiało się na kanale i jakoś tak odzwyczaiłem trochę od tych yy, recordingów, Minecraftów i tak dalej. Oczywiście, jeżeli chcesz, żeby więcej odcinków było tutaj z brodaci kropka net, Więcej odcinków tutaj właśnie z Cribsów, czy ogólnie, żeby częściej odcinki się pojawiały, zostaw łapeczkę, jakiś miły komentarzyk, bo im więcej łapeczek w górę, ja widzę, że jest dużo łapeczek w górę, dużo komentarzy, podoba się to, no to, no kurczę, no to, no to nagrywam, nagrywam, jak jest mało łapeczek, mało komentarzy, to tak mi się nie chce, nie? Wiecie, o co się schodzi, no. Więc zostaw łapeczkę, em, co ci szkodzi, co ci szkodzi. Oczywiście, jak jesteś pierwszy raz, zostaw subskrypcję na kanale, kliknij dzwoneczek i, i napisz w komentarzu, czy jesteś z gangu dzwoneczka, czy nie, bo gang dzwoneczka ma najlepiej. Okej, więc ja się żegnam razem tutaj z M C Playerem. Ocenkę domu na koniec daję tutaj M C Playerowi, dam dziewięć na dziesięć, bo jest naprawdę spoko homa, nie jest jakoś tak, wiecie, zrobiono chaotycznie czy coś, jakieś duże budowle. Mała, skromna taka akurat. Okej, więc dzięki. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Na razie, cześć, Lożka, strzałeczka. Pół.